Dzisiaj chcę troszeczkę porozmawiać na temat, dlaczego warto pracować z mentorem, z przewodnikiem, z nauczycielem, jakie to daje możliwości. I zapytać Cię również na początku, gdzie Ty jesteś na swojej ścieżce. Bo kobiety, patrzę, gdzie mam picie, ale gdzieś się odłożyłam. Okej, kobiety, które do mnie przychodzą, to są głównie dwie grupy kobiet. One oczywiście przychodząc na konsultacje, wszystkie gdzieś tam deklarują w ankiecie wstępnej, bo taką ankietę wysyłam, że chcą zmienić swoje życie. Tylko mogę powiedzieć, że część kobiet chce zmienić życie tylko na papierze, bo papier zmieni wszystko i to jest dla nich bardzo ważne, pilne na papierze. Ale te kobiety, jeżeli mają podjąć jakiekolwiek działanie, czyli mają podjąć tę energetyczną decyzję, mają się zaangażować emocjonalnie, finansowo, działaniowo, tak? Zacząć coś robić w kierunku swojej wizji, w kierunku swojego pragnienia, marzenia, to one oczywiście po tej konsultacji mówią, że no, ja sobie sama to, czyli pani Zosia Samosia. Panie Zosie Samosie mają tę cechę, że najczęściej właśnie działają w oparciu, oglądając różne filmiki, może czytają sobie jakieś książki i dziwią się, że mija rok, dwa albo 10 i one ciągle kręcą się w kółko, bo nawet jak zrobią jakąś zmianę, to nie jest transformacja, która trwa, ponieważ jeżeli nie mają przepracowanych pewnych rzeczy z podświadomości, pewnych programów, pewnych wzorców, to te wzorce po prostu zawsze będą je trzymać. Ja, słuchajcie, zainwestowałam ponad 500 tysięcy złotych w mój rozwój i nie wyobrażam sobie pracy bez mentora, bez nauczyciela. Ja korzystam z takiego wsparcia już od wielu lat i dzięki temu jestem w tym miejscu, w którym jestem. I to nie znaczy, że no moje życie to jest w tej chwili latanie, wiecie, jednorożcami tylko gdzieś tam podniebnie i że nie doświadczam sytuacji trudnych, ale nawet jeżeli ich doświadczam, to zupełnie inaczej reaguję niż rok, niż 5, niż 10 lat temu. I dzięki temu mój dobrostan, dzięki temu jakość mojego życia jest zupełnie inna. I oczywiście, jeżeli jesteś Zosią Samosią, to możesz właściwie już dalej nie słuchać, ponieważ nie oglądać, ponieważ wiem, że jesteś osobą, która konsumuje treści, która nie chce tak naprawdę, może się boi, może masz lęki, ale przede wszystkim nie chcesz zainwestować w siebie, własnego czasu, własnych pieniędzy, własnych emocji. To jest trochę takie, wiecie, dzierganie na kiepskich drutach i uważasz, że no właśnie, ja sobie to zrobię sama, taki Adam Słodowy. Jeżeli to jest coś, co wybierasz, każdy, wiecie, może wybierać tak jak chce, życie jest piękną kreacją wolnej woli. To nie jest dla Ciebie, możesz już dalej nie słuchać. Natomiast jeżeli jesteś w tej grupie kobiet, która rzeczywiście mówisz sobie i czujesz w swoim sercu, mówi Ci to Twoja dusza, I am meant for more, To to, co powiem dalej, może Cię zainteresować. Dlaczego właśnie taka praca idzie na lekkości i daje nam efekty, i daje nam skoki kwantowe, i daje nam takie możliwości i dotarcie do tego potencjału możliwości, których absolutnie nie mielibyśmy, gdybyśmy nie korzystali właśnie z takiego wsparcia. Przede wszystkim mentor, oczywiście mentor właściwie wybrany, nauczyciel właściwie wybrany. Ja pracując z kobietami już 12 lat, dla mnie bardzo ważne jest, bo jestem, wiecie, po dwóch stronach, jestem i klientem, i mentorem, i przewodniczką, tak? Więc jeśli jestem dla kogoś przewodniczką, bardzo ważne jest dla mnie, żeby to zaufanie było z obu stron, żebym ja, oferując Ci moją pracę, proces transformacji, który jest holistyczny, który jest głęboki, który naprawdę działa na bardzo wielu poziomach, żebym wiedziała, że jesteś tą osobą, której ja mogę taką pracę zaproponować, bo jesteś gotowa, nie na 100%, bo my nigdy nie jesteśmy, słuchajcie, na 100%. To jest nasz mechanizm ego, który zawsze będzie mówił, no teraz jeszcze nie mam pieniędzy, teraz jeszcze pogoda nie jest dobra, teraz jeszcze dziecko musi iść do komunii, potem musi iść na studia, potem muszę się rozejść, potem muszę schudnąć, wiecie, albo masz rezultaty, albo masz wymówki, więc tutaj nie ma trzeciego wyjścia. Albo mówisz, ok, ja tu i teraz z tym, co mam, zgłaszam się i I am the go-getter, czyli podejmuję te rękawice, tak? Zgłaszam się do mojego życia, I'm showing up. Albo mówisz sobie, że kiedyś, że to jeszcze nie ten czas, że jeszcze nie jestem gotowa, że ja jeszcze muszę nad czymś pomyśleć i się zastanowić, tak? I to nie jest ta bajka, no jakby jest, jeśli tak jak powiedziałam, jesteś w tej grupie, to na pewno ja nie mogę Ci pomóc, bo też nie działam jak Chrystus i nie mogę pomóc każdemu. Mogę pomóc tylko takiej osobie, która chce tę pomoc przyjąć, tak? Tę pomoc, to właśnie wsparcie. Dlaczego praca z mentorem jest wartościowa, z odpowiednią osobą? I tak jak powiedziałam, ja z punktu widzenia jako mentor i jako klient zawsze jest ważne zaufanie. Więc jeżeli się spotykamy, czy to jest konsultacja wstępna, czy jakkolwiek, gdziekolwiek się poznajemy, to bardzo ważne jest to zaufanie. Ja, że mogę Ci zaufać jako mojej klientce, że dając Ci te narzędzia, dając Ci te praktyki, że Ty to będziesz faktycznie robić, a Ty, ufając mi, że jest ten flow, jest ta chemia, jest ta energia i możesz mi tutaj powierzyć prowadzenie tego procesu dla Ciebie. I jeżeli dobierzemy sobie dobrze te osoby, a ja, słuchajcie, pracuję z jedną z moich mentorek, Ilse Comtiarler ze Stanów, już pracuję z nią 3 lata jako klient, więc czasami ta praca po prostu, ja na przykład nie wybieram się nigdzie od Ilse i ta praca mnie bardzo wspiera i są momenty, kiedy ja jestem na niesamowitym piku i ona jeszcze mi dodaje skrzydeł, a są momenty, kiedy mam właśnie ten czas trudniejszy i Ilsa mi gdzieś tam pewne rzeczy układa w głowie, w mojej podświadomości, pomaga mi uregulować mój system nerwowy i tak jest. Dlaczego jest łatwiej? Ponieważ masz kogoś, kto cały czas w Ciebie wierzy, kto daje Ci konkretne narzędzia, praktyki, kto to sprawdza, czyli można powiedzieć, że to masz takiego trenera, tak jakbyś była gdzieś tam na diecie, masz trenera, który Cię sprawdza, który Cię dopinguje, który jest z Tobą. Ta wiara też w tą osobę jest bardzo, bardzo ważna. I słuchajcie, w procesie transformacji, transformacja oczywiście są skoki kwantowe, ona czasami działa bardzo szybko, ale słuchajcie, transformacja to jest też taka rzecz, która potrzebuje się osadzić, w naszej identity, w tożsamości, w naszych przekonaniach, jak również w naszym systemie nerwowym. Więc ona też musi się zintegrować i czas też trwa, znaczy czas też odgrywa bardzo ważną rolę w tej transformacji. I taka transformacja faktycznie to jest pół roku, to jest rok czasu czasami. Ja uważam, że jestem cały czas w procesie transformacji. Jeśli ktoś kocha rozwój osobisty, duchowy, to wie, że cały czas nasza dusza chce się rozwijać. Jeżeli tego słuchasz, jeżeli to Ci się podoba, te treści Ci się podobają, zasubskrybuj ten kanał, zalajkuj. Jeżeli uważasz, że ktoś to powinien usłyszeć, to proszę Cię, podaj ten filmik dalej. A jeżeli czujesz, że jesteś tą kobietą, gdzie okej, to Twoje życie jest już fajne i czujesz, że jest coraz bardziej soczyste i czujesz, że masz dostęp do coraz większych możliwości, ale jednocześnie czasami właśnie jakieś stare nawyki czy schematy Cię trzymają i jak guma do majtek, wiesz, wracasz do poprzedniego miejsca i nie chcesz już wracać, chcesz po prostu rozwinąć te skrzydła i lecieć ze swoim marzeniem, ze swoim pragnieniem serca. Jeżeli tak jest, to zapraszam Cię serdecznie na konsultację, 60 minut ze mną, w bezpiecznej przestrzeni. Spotkajmy się, zobaczymy, spójrzmy na Twoją wizję, spójrzmy, gdzie jesteś teraz, gdzie chcesz być. Ja oczywiście powiem Ci, jak mogę Ci pomóc w moim indywidualnym przypadku. Opracujemy całą strategię kroków i wspólnie na końcu tego spotkania zdecydujemy, czy chcemy razem udać się w tę podróż Twojej transformacji, czy powiesz mi, ok, konsultacja mi wystarczy i teraz chcę to wdrażać sama. Więc zapraszam Cię serdecznie i pamiętaj, jesteśmy ludźmi, wszystko jest połączone, człowiek nie jest wyspą samotną i to, że są tacy ludzie jak mentorzy, jak nauczyciele, jak przewodnicy, to nam może dać tą przewagę, że możemy realizować nasze marzenia, cele i urzeczywistniać i ucieleśniać naszą wizję znacznie szybciej i na dużo większej lekkości.